Teledysk Pink Floydów z siedemdziesiątego dziewiątego roku, nomen omen, The Wall. Jest tam taka scena, na pewno pamiętasz, kiedy dzieci w języku angielskim, dając zaprzeczenie, tak jest ten, ten, ten utwór skonstruowany, dając dwa zaprzeczenia obok siebie, robiąc błędy językowe właśnie po to, żeby pokazać, że nie potrzebują edukacji, krzyczą we don't need no education i tam no, do, dosyć sarkazmu w naszej klasie, tego typu słowa, kto będzie chciał, niech sobie odtworzy ten kawałek, ludzie tam zarzucają różnego rodzaju no, nie, nie do, niedociągnięcia od strony samych twórców, ale myślę, że ten teledysk idealnie trafia w to, co się dzieje nie teraz, nie tylko teraz. Dzieje się to od lat, dzieje się to od dziesięcioleci. Artyści poruszali ten problem, ludzie, którzy wtedy byli młodym pokoleniem, a w tej chwili są w wieku naszych rodziców, poruszali ten problem. Jak widać, nic się nie zmienia. Mielenie umysłów, w szczególności młodego pokolenia, to widać ulubione zajęcie tych, którzy chociażby kształtują światopogląd poprzez edukację, w tej chwili poprzez mass media, poprzez styl, jaki jest wprowadzany dzięki social mediom w tej chwili, bo chyba social media w tej chwili są najmocniejszą bronią, dużo mocniejszą nawet od telewizji, dużo mocniejszą od szkoły, dużo mocniejszą od jakichkolwiek grup, które się tworzyły kiedyś. Jak my byliśmy młodzi bądź dziećmi, były bardzo modne subkultury, różnego rodzaju grupy, które nadawały ton. W tej chwili nadają to social media, ten właśnie ton. No i co? Yy, gra się nie zmieniła, sprzęt się zmienił, chodzi o to samo.